Życzę Wam zdrowia i radości w miarę możliwości na te święta Wielkiej Nocy. Do życzeń dokładam podróże Raczka Pustaczka po Europie. Zostańcie w domu i posłuchajcie. Przywitajcie się z Pustaczkiem, z Raczkiem, wielkim podróżnikiem, co przemierzył świat wokoło, został także morskim wilkiem. Tuż nad rzeką łowi ryby. Z nudów czasem dłubie w nosie. Minę bardzo ma markotną, chyba dzisiaj nie jest w sosie. Od ostatniej swej podróży minął rok, a może więcej. Duszno mu jest w swej skorupce, krzyknął głośno: ja cię kręcę, nie wytrzymam tego dłużej, leniuchować, nic nie robić. Gdy pomyślę, nowe góry, nowe szczyty mogę zdobyć. To przygoda w brzuchu wierci, z dnia na dzień jest coraz gorzej. Musi ruszyć zaraz w podróż, nic mu więcej nie pomoże. Włożył buty, czapkę z daszkiem, nowych czynów znów dokona. Do plecaka włożył prowiant, modny sweter i smartfona. Przejdę się po Europie, rozprostuję nieco kości, będę zwiedzał wielkie miasta, ktoś na pewno mnie ugości. To, co przeżył i zobaczył, wiarę temu zaraz dacie. Co mądrego Raczek pisał, w książce teraz przeczytacie. Paryż. Miasto Paryż nad Sekwaną. Tak nazywa się ta rzeka. Wszyscy mówią po francusku, wieżę widać już z daleka. Wieża Eiffla, cud ze stali nazywano ją przed laty. Ptaki na niej robią gniazda, miejsce spotkań mamy, taty. A w Paryżu restauracje, do jedzenia tam przysmaki, wszak wykwintnie serwowane, żaby, muchy i ślimaki. Przede wszystkim miasto sztuki i artystów tam bez liku. Od stuleci tworzą dzieła, czasem nawet na chodniku. Są galerie, są muzea, tu zobaczysz stare dzieje, jak królowie wyglądali, wiatr historii zewsząd wieje. Paryżanie, Paryżanki, wszyscy pięknie wyglądają. Mówią Francja elegancja, na ulicy się kłaniają.
Paryż to stolica wielka, kraju, co się Francja zowie. A gdy spotkasz tam kloszarda, o tym mieście ci opowie. Berlin. Bardzo blisko od granicy, mówią także tuż za miedzą, miasto w chwale dumnie stoi, wszyscy w świecie o tym wiedzą. Berlin to stolica Niemiec, kolorowo malowana, w środku miasta stoi brama, Brandenburską nazywana. Są muzea, są ogrody, artefakty Pergamona, aż z Egiptu przywiezione, spotkasz tu Tutenchamona. Wszyscy mówią po niemiecku, jedzą kebab, smaczne wursty. Nie jest to zbyt dietetyczne, można dodać też kapusty. Spotkasz ludzi wszelkiej maści, biali, żółci, kolorowi. Uśmiechają się do siebie, do pomocy są gotowi. Bawią się na dyskotekach, na ulicach są parady, lecz pracują na to ciężko. Takie życie nie ma rady. Niemcy naród pracowity, schludnie tam i czysto wszędzie. Uczmy się, jak gospodarzyć, a z pewnością lepiej będzie. Bruksela. Belgia to jest kraj malutki, z wielkim sercem, moi mili. Za stolicę ma Brukselę. Karuzela w środku stoi. W dwóch językach rozmawiają, jeden inny od drugiego, po flamandzku i francusku. Nie rozumiem nic ja z tego. Napoleon Bonaparte przegrał bitwę niedaleko. Teraz pasą się tam krowy, dają całkiem pyszne mleko. Ważne miasto ta Bruksela. Tam Parlament Europy, siedzą, radzą, debatują, mają wszystko, nawet koty. Święto kwiatów celebrują, to w Brukseli jest tradycja. Raz do roku w centrum miasta rosną kwiaty na ulicach. Tuż za rogiem rzeźba mała. Chłopczyk stoi całkiem goły. Sika sobie do kałuży, zadziwione nawet pszczoły. Lubią frytki jeść Belgowie, tak chrupiące, tak różowe. To ich strawa narodowa. Smażą w tłuszczu i gotowe.
Rzym. Viva Roma! Ciao Italia! Krzyknie każdy, kto tam stanie. W Rzymie, mieście Panteonu, a na sznurkach wisi pranie. Jest wesoło, gwarnie, głośno. Włosi naród hałaśliwy. Po ulicach mkną motorki. Spojrzysz wyżej, ujrzysz dziwy. Urokliwe kamienice. Rzym wygląda jak muzeum. Z góry patrzy na to miasto historyczne Koloseum. Gladiatorzy tam walczyli dla Cezara i dla chwały. Tam, gdzie dzisiaj są fontanny, to posągi bogów stały. Modlą wierni się na placu. O co chodzi? Co się stało? W małym oknie stanął papież. W Watykanie to się działo. Jeśli lubisz jeść spaghetti albo pizza ci smakuje, a to jedno musisz wiedzieć, to Italia w tym króluje. Wieczne miasto ma legendę o wilczycy i o dzieciach. Własną piersią je karmiła. Teraz stoją na pomnikach. Ateny, Afrodyta, Zeus stary, to antyczni są bogowie. Hades, Hermes i Temida, gdzie mieszkają? Kto mi powie? Olimp w Grecji jest ich domem. Bardzo dawne są to czasy. Dzisiaj znajdziesz tu Ateny. Miasto fajne jest na wczasy. Kuchnię mają wyśmienitą. Słońce, plaże i lazury. Na wakacje jedź z rodziną. Morze, wyspy, są też góry. Jest w Atenach takie miejsce, żołnierz gwardii prosto stoi. Ma spódniczkę, but z pomponem i nikogo się nie boi. Jednak miejsce najsłynniejsze, które cały świat odwiedza, to Akropol. Tam na wzgórzu to Hellady cała wiedza. Archimedes wraz z Talesem matematyki uczyli. Pitagoras geometrii, byśmy kiedyś mądrzy byli. Grecja to jest kraj miłości. Tam mieszkała Wenus z Milo. Chciałbym trochę tam pomieszkać. Z kolegami to by było.
Madryt. Ech, w Madrycie to jest życie. Mówią tak ci, co go znają. Nawet będąc tam przez chwilę, w sercu miasto zostawiają. To Hiszpania, kraj gorący, tam flamenco, kastaniety, wszyscy piękni, urodziwi, i mężczyźni, i kobiety. Jakieś wielkie poruszenie. To korrida dziś wieczorem. Gdybym był aż tak odważny, zostałbym torreadorem. Na arenie zamieszanie, łapią byki za ogony, potem brawa i oklaski, a przed nimi płaszcz czerwony. Wszyscy chłopcy w piłkę grają, na boisku, na ulicy. Przykład daje Real Madryt. Kto ma sukces? Ten, kto ćwiczy. Gdzieś w Madrycie jest fontanna. Wielki symbol źródła wody. Z tego źródła nazwa miasta. Ponoć na to są dowody. Jak wyjedziesz poza miasto, stary wiatrak w polu stoi. Tam zobaczysz Don Kichota, co starego konia poi. Wiedeń. Nad pięknym, modrym Dunajem magiczne miasto zachwyca. To Austria tańcząca walczyka, a Wiedeń to jest jej stolica. Tu każdy, kto kocha muzykę, klasyczną, a jakżeż szlachetną, słuchając unosi się w chmury, nie spadnie, gdy sznurek obetną. To sztuka tak sprawia, że człowiek z natury wrażliwy na piękno doznaje uniesień artysty, najtwardsze serca wymiękną. Jest w Wiedniu wesołe miasteczko, zabawa cię tam nie ominie. Pokręcisz się na karuzeli, pojeździsz na diabelskim młynie. Gdy znudzi ci się zabawa, weź mamę swą do opery. Bywając zaś na salonach, poprawisz swoje maniery. Gdy zima zawita do Austrii i śniegiem jest zasypana, to możesz pojeździć na nartach, przed domem ulepić bałwana. Wiedeń to miasto Mozarta, Straussa i Beethovena. Tworzyli cudowną muzykę. Piękniejszej to już chyba nie ma.
Londyn. Nad Tamizą, gdzieś na wyspach, w Europie oczywista, Londyn stoi w pełnej krasie, miasto nowoczesnych wystaw. Londyn to jest metropolia, wielkokulturowe miasto. Na śniadanie tradycyjnie zjesz puddingu oraz ciasto. Rano budzi cię dźwięk dzwonu. Nazywają go Big Benem. Zrywasz się na równe nogi. Czemu? To właściwie nie wiem. Potem słychać śpiew imama na meczecie, niedaleko. Taka to jest Europa. Piją nawet kozie mleko. Na ulicy, w centrum miasta, można spotkać dżentelmena. Ma melonik, parasolkę, raz w miesiącu krawat zmienia. Idę sobie, aż tu nagle droga się podnosi w górę. To londyński most zwodzony. Wystraszyło nawet kurę. A na koniec to w Hyde Parku zaśpiewałem pieśń Pustaczka. Fałszowałem, bo tam mogłem. Darłem się jak wycieraczka. Praga. Spaceruję po tym mieście z moim starym przyjacielem. Krecik tutaj mnie ugościł, przyleciałem doń w niedzielę. Praga leży nad Wełtawą. To jest taka duża rzeka. Krecik nagli, bo już żwirek z muchomorkiem na nas czeka. Więc pędzimy co sił w nóżkach przez Hradczany i Namesti. Sławni oni w całym świecie. Chciałbym poznać jegomości. Mamy spotkać się w muzeum. A muzeum to zabawek. Wielce mnie interesuje ta kolekcja pięknych lalek. A wieczorem na kolację zjemy kotlet i knedliki w barze, w którym dawno temu wojak Szwejk miał dwa stoliki. Po kolacji Mala Strana, miejsce, gdzie się zrelaksujesz. Tu przychodził Alfons Mucha i Franz Kafka. To poczujesz. Czas nam mijał bardzo szybko. Krecik norkę miał w trawniku. Było miło i przytulnie, ciepło, prawie jak w kurniku. Budapeszt.
Polak, Węgier, dwa bratanki. Takie zdanie usłyszałem. Mam bratanka w Budapeszcie i nic o tym nie wiedziałem. Lecz po której stronie mieszka? Może w Budzie? Może w Peszcie? Rzeka Dunaj miasto dzieli. Będę szukał w całym mieście. Dziwny język Węgrzy mają. Gdzie zapytać? Kto mi powie? Może wiedzą w parlamencie? Wszystko kłębi mi się w głowie. Siedzę sobie na keleti. Zastanawiam się od rana. Jak wygląda mój bratanek? A jak głowę ma barana? Albo kozy? Niemożliwe. Pewnie do mnie jest podobny. Ma czapeczkę, szczypce w rękach, wygląd dzielny, ale drobny. Wtem z Dunaju wyszedł Raczek. Macha do mnie już z daleka. Rany Julek, to jest Szandor. Już od wczoraj na mnie czeka. Wszystko dobre, co się kończy, dobrze i optymistycznie. Ja rodzinę mam na Węgrzech, on ma w Polsce, ale ślicznie. Sztokholm. Ależ tutaj jest gorąco, nie wytrzymam, już mam poty. Co tu robię? Zapytacie? Jestem w saunie na północy. Do Sztokholmu mnie przywiało. Miasto Szwecji broni dumnie. Kiedyś tutaj wikingowie w swych osadach żyli tłumnie. Jedzą tutaj kotbulary, takie małe kotleciki. Śledzie w miodzie, inne ryby i pakują to w słoiki. Jest legenda. Powiadają, że w tym mieście po północy papierowy chłopiec chodzi i porywa dzieci w nocy. Oczywiście to nieprawda. To rodzice wymyślili, żeby dzieci, gdy jest ciemno, już się nigdzie nie włóczyły. Jest jezioro i miasteczko, a w nim kamień, bardzo stary. To Sigtuna, pierwsze miasto. Kamień mówi czary mary. Szwecja leży w Skandynawii. To prastary ląd Walhali. Syn Odyna, Torem zwany, wszystkich wokół młotkiem wali.
Moskwa. Siedzą w Moskwie dwie matrioszki. W sklepie siedzą, na wystawie. A gdzie reszta? Pyta jedna. Tańczą dzisiaj na zabawie. Wszedł do sklepu niedźwiedź biały. Gdzie są wszystkie? Mruknął gniewnie. Muszę kupić tu pamiątkę, kiedy wrócę na Syberię. Dużo śniegu pada w Rosji, czasem bardzo zimno w nogi. Zdejmij buty, włóż walonki, ot niestraszny już mróz srogi. A gdy słońce tu zaświeci, gwiżdże głośno pan milicja. Wilki gonią gdzieś zająca, taka tutaj jest tradycja. Stoją cerkwie kolorowe, Kreml z oddali groźnie zerka. Na Arbacie, na deptaku, wszyscy bawią się tam w berka. Rzeka Moskwa sennie płynie i pamięta stare czasy, jak nad rzeką car z carycą urządzali sobie wczasy. Życie w Rosji nie jest łatwe. Większość żyje w znoju, trudzie, lecz to wszystko bez znaczenia, bo Rosjanie dobrzy ludzie. Dublin. W Europie, gdzieś na wyspie, w mieście Dublin, na kominie, tam gdzie wiatry smutno wieją, święty Patryk zrobił minę. Tak się wszyscy ucieszyli, tej radości brakowało. Zbudowali szynki, puby, tam się bractwo spotykało. Na pamiątku raz do roku Irlandczycy święto mają. Wszyscy chodzą na zielono, brody, czapki przywdziewają. Założyłem śmieszne gacie, w szczypcach trzymam kufel piwa, tańczę, śpiewam na ulicy, a przyjaciół wciąż przybywa. Harce trwały aż do rana, choć e, że mrakiem głowa boli. Popłynąłem w głąb Irlandii, co by ulżyć swej niedoli. Odwiedziłem swą rodzinę. Tu w Irlandii godnie żyli. Wyjechali w świat daleki, rzekę Odrę opuścili. Wyspa to nie byle jaka. Chociaż deszcze tu padają, przybywają zewsząd raki, gościnności doświadczają.
Warszawa. Hen wysoko ponad chmury orzeł biały zatroskany, lata w kółko, zerka na dół, kosynierzy tam ułany. Nieszczęśliważ była ziemia przez stulecia, poprzez wieki. Teraz wolna jest i dumna, a jej godłem orzeł wielki. W środku ziemi tej Warszawa, rzeka Wisła, wielkie sprawy. Naród mieszka tam, Polacy, dzieci Mieszka i Dobrawy. Swą ojczyznę pokochali, za stolicę, za jej dzieje, zawsze staną w jej obronie. Chochoł zaśnie, kur zapieje. Orzeł dumny siadł na szczycie wieży Zamku Królewskiego i rozglądał się ciekawy. Tyle dzisiaj tu nowego. Uśmiechnięci młodzi ludzie głośno wokół dokazują, tam syrenka z mieczem stoi, bazyliszka wypatrują. Myśli orzeł pełen wiary, aby wielkim stać narodem, zanim ruszysz w świat szeroki, zapamiętaj, skądeś rodem. Koniec.